A witam koleżanki i kolegów, tu Wam przedstawiam super gołąbki. Przyjechały z zagranicznej hodowli do naszego mistrza Adama Gasparowicza. Przepiękne dwa samczyki. Adam Gasparowicz. Z jego najlepszych par rozpłodowych. Jak laleczki te gołębie są jego. Potem mamy tutaj gołąbka z deklaków. Pięknego. Potem mamy tutaj czerwonego Janssena zarodowego siedemnastego roku z Wosa. Piękny samiec. Potem tu mamy samczyka pięknego. Zapisane cały rodowód. Super, super tu pochodzenie ma ten gołąbek. Jest oryginalny i niedrogie są przede wszystkim. Tu mamy Horemansa. Przepięknego w czarne centki rocznego. Potem mamy tutaj samiczkę Hurican pięćdziesiąt jeden, niebieską, piękną. Potem mamy następną mamy samiczkę Hurican pięćdziesiąt jeden. I tutaj mamy samiczkę Hurican Kopman. To jest nakrapiana, jest piękna samica. Tych gołębi mam dużo. Tutaj widzicie, tych gołąbków jest cały czas dużo. Tam już mamy pitbulle, mamy pozamawiane. Tu jeszcze mamy samczyka z pitbulla pięknego i samiczkę. A tutaj widać dokładnie teraz te gołąbki. O, zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne ptaki. Tu Adama Gasparowicza tej klasy i ten deklak piękny, mocny, silny. Ktoś jest chętny, to zapraszam. pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Robert Henkel, Polska.